Witam, mam na imię Dawid. Dzisiaj znajdujemy się na targach budowlanych w Częstochowie, a ja mam przyjemność zaprezentować Państwu nowoczesny grill gazowy kanadyjskiej firmy Napoleon. Hasło przewodnie firmy Napoleon to cztery pory grillowania. A dlaczego? Ponieważ w odróżnieniu od grilla opalanego węglem, grill gazowy możemy umieścić na tarasie, w leśniczówce, a nawet w kuchni. Dzięki czemu obsłużymy takie imprezy jak imieniny, urodziny, spotkania firmowe, a nawet Sylwester. Prezentowany przeze mnie model to Lex czterysta osiemdziesiąt pięć. To nie tylko wyjątkowy i nowoczesny design, ale również bardzo wysoka jakość wykonania. W górnej części znajduje się bardzo widoczny termometr ułatwiający kontrolę nad procesem grillowania. Pokrywa wykonana jest z podwójnej stali, która świetnie izoluje całe ciepło wewnątrz grilla. Jak widać, urządzenie jest wyposażone również w obrotowy rożen. W celu skutecznego przygotowywania na nim wszystkich potraw mięsnych z tyłu znajduje się promiennik infrared. Sercem grilla są tutaj trzy rurowe palniki. Znajdują się one pod stalowym, falowanym rusztem, co jest charakterystyczne dla firmy Napoleon. Ruszt jest bardzo ciężki, bardzo solidny. Pod rusztem znajdują się stalowe, wyprofilowane płytki, które skutecznie rozprowadzają ciepło po całej powierzchni rusztu. Natomiast pod tymi płytkami znajdują się rurowe palniki. Ich łączna moc to ponad dwadzieścia dwa kilowatów. Warto również wspomnieć, że cała powierzchnia grilla to ponad trzy tysiące centymetrów kwadratowych, dzięki czemu możemy obsłużyć imprezę na nawet sześć, osiem czy dziesięć osób. Boczna część modelu Lex czterysta osiemdziesiąt pięć może przysłużyć nam jako roboczy blat do przygotowywania różnego rodzaju potraw. Natomiast po otwarciu stalowych drzwi mamy dostęp do ceramicznego promiennika infrared. Za regulację mocy odpowiada tutaj jeden z regulatorów. Mamy tutaj również wpływ na wysokość ułożenia rusztu. Możemy tutaj przygotowywać różnego rodzaju mięsiwa, steki, ryby, ale również możemy zrobić tutaj gulasz, przygotować sos bądź różnego rodzaju gorące napoje. Lewa część modelu Lex czterysta osiemdziesiąt pięć również stanowi część roboczą. Po otwarciu stalowej pokrywy mamy dostęp do pojemnika, w którym możemy przechowywać kostki lodu, dzięki którym słodzimy napoje w upalne dni. Grill gazowy kanadyjskiej firmy Napoleon model Lex czterysta osiemdziesiąt pięć zadowoli każdego, nawet najbardziej wymagającego użytkownika. Każdy, kto jest zainteresowany gazowym grillem Napoleon, a nie jest w stanie odwiedzić naszych salonów ekspozycyjnych, zachęcam do wysłania zapytań w formie elektronicznej. W odpowiedzi dostanie wszystkie informacje oraz katalogi w formie elektronicznej.
Serdecznie dziękuję i zapraszam do oglądania następnych odcinków.